My tu siedzący, Agnieszka i Łukasz, małżeństwo sakramentalne od lat 11, z dzieci pięciorgiem. Chcielibyśmy Was bardzo gorąco zaprosić na rekolekcje, które nazywają się
Rodzina 33.
Będziemy się starali odkrywać, do czego jesteśmy powołani jako małżonkowie. Będziemy się z Wami starali dzielić naszym świadectwem życia małżeńskiego, naszego życia rodzicielskiego, naszej relacji z Bogiem.
Indywidualnej i naszego posłania do świata.
Tak. Mamy nadzieję, że to będzie dobry czas. Zapraszamy Was bardzo gorąco. Od 21 listopada do 23 grudnia na kanałach YouTube'owych i Facebookowych będziecie mogli codziennie oglądać jeden odcinek rekolekcji, w którym wystąpimy my, ale też inne małżeństwa, które serdecznie Wam polecamy, bo mają dużo ciekawych rzeczy, spostrzeżeń i świadectw. www.rodzina33.pl. Zapraszamy na rodzinne rekolekcje. Bardzo chętnie, nie wiem co powiedzieć.